Do przodu musisz iść, Mati. Mam na drugie! Brawo.
Dwie kompletnie różne dyscypliny, ale jak widać w czasie wolnym zawodnicy bardzo się integrowali. Myślę, że to połączenie bardzo dobrze się spełniło. Ten rok to ponad dwieście imprez i jeszcze Puchar Świata. To naprawdę był ogrom pracy, ogrom wyzwań dla organizatorów. Natomiast no nie da się ukryć, że rok czterdziestolecia Olimpiad Specjalnych zobowiązywał nas do tego, aby był pełen wrażeń, pełen emocji i myślę, że możemy być dumni, że jesteśmy częścią tego wszystkiego.